Tegoroczny budżet województwa opolskiego jest rekordowy, o czym już pan marszałek mówił, a w tym, bo wynosi prawie 900 milionów, dobrze pamiętam, 880 ileś, z czego 1/3 przypada na drogi. W budżecie ponad 43% to są wydatki majątkowe, czyli jest to budżet rozwojowy, co nie tylko oznacza, że na koniec tego roku po jego zrealizowaniu będziemy zasobniejsi w dobra wyższej jakości niż zaczynaliśmy rok, ale również oznacza, że nas na to po prostu stać. I no, chcę to podkreślić, żebyśmy mieli szansę być z tego dumni. To, że tak długo trwała prezentacja pana marszałka, wynika również i z tego, że są różne źródła finansowania tych jakże ambitnych zadań, a ja chciałabym podkreślić to źródło, które wprawdzie na koniec prezentacji wybrzmiało, ale od wielu lat jest tradycyjnym, może niewielkim, ale jednak tradycyjnym, współtworzącym budżet zadań w drogach wojewódzkich, a mianowicie udział samorządów. Te inwestycje, one nie służą kierownictwu samorządu województwa, służą wszystkim mieszkańcom i zwłaszcza samorządy gminne od dawna zrozumiały, że ich współudział w finansowaniu zwłaszcza takich przedsięwzięć, które zwiększają bezpieczeństwo mieszkańców czy komfort mieszkańców, czasem i komfort, i bezpieczeństwo, bo jeżeli chodzi o chodniki, to jest jedno i drugie, że w imieniu tychże mieszkańców w swoich budżetach także planują niewielkie wprawdzie w porównaniu do tych 300 milionów kwoty, ale jest to taka tradycja, która w województwie opolskim od wielu lat jest kontynuowana. Ja jako mieszkanka Kędzierzyna-Koźla chciałam przede wszystkim serdecznie podziękować i na Pana ręce, Panie Marszałku, te podziękowania proszę Panu Marszałkowi Bule także je przekazać, że mimo iż ten problem kędzierzyński, który polega na uciążliwości komunikacji w obrębie ronda milenijnego, pochyliliście się nad nim, mimo że to nie jest zadanie samorządu województwa, ale taka idea Zmobilizowania zarządcy drogi krajowej do tego, żeby zrealizował coś, na co samorząd województwa wydał pieniądze, czyli koncepcję rozwiązania tego, jest ze wszech miar godna polecania na przyszłość i bardzo za to dziękuję, że po długim czasie przekonywania do tego przedsięwzięcia to się udało i jeżeli już koncepcje są do, bo myślę, że będzie ich więcej, będą wielowariantowe, są do prezentacji, to ja bardzo proszę, żeby uwzględnić również zdanie mieszkańców i użytkowników tej drogi przy wyborze wariantu tej koncepcji. Budowa dróg jest nie tylko zwiększeniem bezpieczeństwa mieszkańców, bo to jest jakby oczywiste, ale także w znacznym stopniu poprawia atrakcyjność inwestycyjną tych terenów, które są komunikowane dobrymi drogami. Droga 408, za którą również dziękuję, 408 ma szczególny charakter, ponieważ obsługuje tereny przemysłowe, gdzie przemieszczają się pojazdy z towarami niebezpiecznymi, żrącymi, wybuchowymi i tak dalej. Więc to jakimi drogami się poruszają i jak w ten sposób zwiększamy bezpieczeństwo tych transportów, jest no, bardzo, bardzo istotne i w związku z tym bardzo za to dziękuję. Już pan marszałek wyraził swoje uznanie dla sposobu pracy Zarządu Dróg Wojewódzkich. Ja pozwolę sobie dołączyć się do tego, bo z mojego no, długiego już doświadczenia, bo ja sobie zdałam sprawę, że już ponad 20 lat jestem w samorządzie, to co, i tutaj ukłon również w kierunku pani, to czym zajmuje się, czym wszelkie podejmowane przez Zarząd Dróg Wojewódzkich przedsięwzięcia, począwszy od planowania w budżecie poprzez projekty, koncepcje, projekty i realizację i odbiory bardzo rygorystyczne, to wskazuje na najwyższej klasy profesjonalizm. Myślę, że wszyscy mieszkańcy to widzą Radni również i wyrażam pełne uznanie dla sposobu pracy, nie mówiąc o tym, że wszystko to, co robicie, ma charakter taki nie dość, że profesjonalny, to i kompleksowy, bo jeżeli już wchodzicie na jakiś teren budowy, to robicie wszystko, co można zrobić, łącznie z odwodnieniem drogi, łącznie ze skomunikowaniem telekomunikacyjnym czasem. Wszystko to, co można w drodze zrobić, to jest planowane i realizowane. Ja życzę na końcu, poza tymi podziękowaniami, życzę, żeby ten ambitny, bo naprawdę jest to bardzo ambitny plan i budżet także, żeby był wykonany nie w 99%, tylko w 100 iluś w stosunku do dzisiejszych założeń, bo przedtem pan Stanisław będzie musiał Mazur zmienić budżet, ale żeby były powody do tego, żeby ten budżet Zarządu Dróg Wojewódzkich był zwiększany. Chociaż jest to taka trochę naiwna nadzieja, że ceny spadną i zostanie nam po przetargach, ale miejmy nadzieję, że zadania wykonacie wszystkie i to już będzie wystarczająca, wystarczająca satysfakcja i powód do gratulacji dla wszystkich służb, które tym się zajmują. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Ja się czuję radną województwa, więc wszystkie zadania, mimo że tych kędzierzyńskich może nie jest tam tak dużo, ale wszystkie zadania bardzo mnie cieszą, bo w końcu no, taka jest nasza rola, żeby poprawiać świat, ten mały opolski świat.